Sponsorem programu jest gmina Kamieńsk.
Z programu Sportowa Polska, które ogłosiło Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu, trzy gminy w powiecie radomszczańskim otrzymują dofinansowanie, w tym właśnie gmina miejska Kamieńsk, która otrzymuje kwotę blisko 4 milionów złotych na budowę hali sportowo-widowiskowej.
Myślę, że to jest inwestycja, którą możemy rozpatrywać, jej znaczenie na przestrzeni no może kilkunastu lat, a może więcej, dwudziestu paru lat. Tak dużej inwestycji w gminie Kamieńsk nie było od dwudziestu paru lat. Od czasu, kiedy były budowane szkoły na terenie gminy Kamieńsk, to tak dużej inwestycji nie było. Jest to ogromna hala, bardzo duża, nowoczesna hala sportowa, plus trzy mniejsze sale, które dzisiaj chcemy dedykować do squasha, do fitness i jako siłownię. Będzie to hala w takim prostokątnym kształcie, jak mówię, cztery mniejsze jakby części, generalnie duża hala, gdzie wchodzi boisko do piłki nożnej, halowej, plus trzy inne mniejsze obiekty, hale składające się na całość, pomieszczenie dla fitness, pomieszczenie dla kulturystyki i pomieszczenie, czyli siłownia, i pomieszczenie do squasha, które też można przeadaptować na inne zajęcia sportowe, aczkolwiek uważamy, że no jak jużśmy robili rozeznanie przed budową, tak, to te jak najbardziej uzyskały akceptację te kierunki jakby budowy.
To będzie obiekt, z którego będą mogli korzystać wszyscy mieszkańcy gminy, czy tylko uczniowie szkoły?
Przede wszystkim jest to dedykowane dla uczniów szkoły, bo w tej chwili mamy kilka zajęć godzin WF-u, nawet 4, 5, 6 na jednej godzinie lekcyjnej. Jeżeli jest zła pogoda, to przy obecnej hali sportowej, która jest tutaj, to jest za mało. Także będzie można prowadzić jednocześnie 5 grup. Natomiast popołudniami kluby sportowe, bo tych jest też kilka, mamy siatkówkę, mamy piłkę nożną, mamy tenis stołowy, również możliwość wynajmu przez osoby do uprawiania sportu takiego rekreacyjnego. Myślę, że taki obiekt tutaj w okolicy nie ma najbliżej, to takie obiekty są Kleszczów, Radomsko, Piotrków, Bełchatów, to nawet dla sąsiednich gmin będzie to stwarzało spore możliwości rozwoju Kultury Fizycznej. Jak prace się rozpoczęły, no jest to ze względu na duży obiekt i ze względu, że jest to obiekt budowany w tradycyjnej technologii. Te prace będą trwały 2 lata. W tej chwili nic nie stoi na przeszkodzie, żeby one były kontynuowane. Harmonogram jest zachowany. Nie ma żadnych problemów przy realizacji. Na tą chwilę w umowie mamy podpisaną umowę na 12 milionów złotych. Trochę się obawiam, że ze względu na rosnące ceny ta umowa może być negocjowana i mogą być troszkę wyższe kwoty, ale jesteśmy na to przygotowani i tutaj nie ma żadnego zagrożenia, jeżeli chodzi o finansowanie. Tym bardziej, że ta informacja z dzisiaj, gdzie no dodatkowe 4 miliony żeśmy otrzymali, nas jak najbardziej tutaj stabilizuje, że tak powiem, sytuację finansową i powoduje, że realizacja tego projektu nie będzie stanowiła jakiegoś większego problemu finansowego. Chcę też tutaj powiedzieć mieszkańcom, że tak został projekt finansowy skonstruowany, że nie będziemy budować hali kosztem innych inwestycji. Inne inwestycje typu budowę dróg, chodników czy innej infrastruktury, wodociągów, kanalizacji na pewno nie ucierpi na tym, że będzie budowana hala. Jakby niezależnie te inwestycje będą działać. Przygotowaliśmy się przez wiele lat do takiej sytuacji i na tą chwilę myślę, że możemy to mieszkańcom zagwarantować, że nie będzie to jakiś super wydatek kosztem innych, tylko poradzimy sobie z wszystkimi inwestycjami, które będą realizowane. Pierwsze dofinansowanie mieliśmy też z tych środków rozdawanych samorządom rządowym, z środków rządowych to było 720 tysięcy. No wydaje się kwota duża, ale to było około 7%, no ale też to jest całkiem fajna kwota, także na razie składamy te środki, żeby jak najwięcej tych środków było pozyskiwanych z zewnątrz.
Sponsorem programu była gmina Kamieńsk.